W hali MOSiW odbył się mecz trzeciej ligi piłki siatkowej. Orzeł Międzyrzecz podjął drużynę U K S trzynaście Zielona Góra. Mecz zakończył się wynikiem trzy zero dla gospodarzy. Najlepszym zawodnikiem meczu został Maciej Januszewski.
Kolejny mecz e, gładki w naszym wykonaniu, szybki i przyjemny. E, Natomiast na pewno nie lekceważyliśmy rywala, to jest młodzież, która e, jak się rozkręci, to potrafi grać. Graliśmy z nimi dwa tygodnie temu też w Zielonej Górze. W trzecim secie potrafi, pokazali, że potrafią grać, także dzisiaj pełne skupienie i pełna kontrola i pewne trzy punkty. Doświadczenie połączone z e, młodzieżą e, gdzieś, gdzieś na razie wy- wypala, że tak powiem. E, atmosfera jest fajna, no wygraliśmy na razie wszystko, co mieliśmy wygrać i e, oby tak dalej.
Trzynastka tym razem okazała się troszeczkę pechowa.
No, no, rywal chce awansować do drugiej ligi. Tutaj poziom chłopaki pokazali. No i co? W meczu brak przyjęcia, Orzeł odskakiwał i już ta seria ciężko było dogonić.
Były jakieś błędy podczas tego spotkania
Było. No, my jesteśmy drużyną juniorską i te błędy, no, pracujemy nad tym, żeby ich nie popełniać, ale zdarzają się. No i w tym meczu mówię to jeszcze raz tę serię. Zaważyły i Orzeł odbiegał i nie było.
Zacięty pojedynek moim zdaniem. Chłopaki z Zielonej Góry pokazali kawał dobrej roboty. Dobrze zagrali moim zdaniem.
Było widać różnicę na boisku, Orzeł tutaj się pokazał z dobrej strony, ale przyjechaliśmy tutaj wyrwać jakieś punkty, a no nie poszło. No, zagraliśmy słaby mecz moim zdaniem, bardzo słaby.
Wasze minusy jakieś? Co
Na pewno, na pewno przyjęcia nie mieliśmy dobrego. A jak nie ma przyjęcia, to nie ma grania, nie?
Tamten sezon nie należał do udanych. Mamy nadzieję, że będzie inaczej tym razem. Próbujemy zrobić awans do drugiej ligi, wrócić do tej drugiej ligi i zostać w tej drugiej lidze.